Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie 24 lutego. Mamy sobotę, mamy pełnię księżyca. Dzisiaj o 13:31 będzie ta pełnia z pełni, najpełniejsza w pełni, więc warto wyjść. Nawet jak nie widać tego księżyca, to i tak energia księżyca jest. Warto wyjść na zewnątrz. Warto sobie najpierw zrobić medytację, którą umieściłam, złapać ten magiczny notes, zapisać wszystkie marzenia, wszystkie nasze cele i napełnić się energią księżyca. Kochani, w energii księżyca jesteśmy do 26 lutego, także mamy chwilkę, ale to taka pełnia, pełnia z najpełniejszych pełni właśnie jest o 13:31. Zapraszam, naprawdę warto. Wiecie, jesteśmy energią, jesteśmy energią w ciele. Księżyc też jest energią. Daje nam energię i warto, naprawdę warto wykorzystać ten księżyc na maksa, ile się da, czy to pełnia, czy to nów, czy od pełni do nowiu, jak księżyca ubywa, to odcinamy, jak księżyca przybywa, to sobie dobieramy. Więc naprawdę warto, warto korzystać. Uwierzcie mi, kto korzysta z energii księżyca, to już na pewno wie, jak ona pomaga, jak jest łatwiej, tak? Jak jest łatwiej robić coś w danym okresie energetycznym i jakie to przynosi efekty. No dobrze, a dzisiaj wiecie co? Dzisiaj jeszcze o aniołach. A może ja jestem Magda <laughs> jeszcze i to jest, ja opowiadam tutaj o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca dziękuję, kochani, za to, że jesteście, za wszystkie komentarze. Jeżeli piszecie w komentarzach, Kasia ostatnio piękny napisała komentarz, napisał też ktoś cudowny, wszystkie komentarze są cudowne, ale tam jedne są takie, naprawdę takie bardzo od serca, bardzo, to jest niesamowite, co się dzieje w momencie, kiedy zaczyna się praca z aniołami, prawda? W momencie, kiedy zaczynamy z nimi rozmawiać, w momencie, kiedy traktujemy ich takich jak swoich najlepszych przyjaciół, jak kumpli. Tak jak mówiłam, jak potrzeba iść, <clears throat> potrzeba gdzieś iść się zrelaksować, usiąść sobie na piwko, na kieliszeczek winka, po prostu postawić aniołowi też, a niech też trochę zażyczy sobie ziemskiego życia. A co tam? Kto nam zabroni, prawda, że mamy swoje anioły? No mamy, jesteśmy energią. Może ktoś pomyśleć, że jesteśmy rąbnięci, ale tak zdrowo rąbniętym z bezwarunkowej miłości do aniołów, no to niech każdy jest. Już mówię kiedyś, miłość powinna być największym wirusem, który się rozsiewa. Powinniśmy kichać, psikać miłością, kaszleć i pluć <laughs> miłością. Powinniśmy, kochani. Tak to powinno się odbywać, a nie jakieś tutaj czarnowictwa, co tu się dzieje, co tu nie będzie. No ale niestety, taki jest nasz świat. Weszliśmy w to, w to, żeby przerobić lekcje, żeby się czegoś nauczyć, żeby znać swoją prawdę, żeby wiedzieć, kim jesteśmy. I wiecie, i w momencie, kiedy zaczynamy słuchać swojego głosu, zaczynamy słuchać głosu duszy, głos duszy nam powie, jaką drogą mamy iść. Tam w środku jest taki nasz mały gaduła, który nam mówi, wiecie, w środku też mamy wewnętrznego lenia, który też nam mówi, nie, no dziś to idź posiedź na kanapie, idź usiądź na kanapie, nie, no nie pomedytuj, nie, nie rób tego. Nie medytuj, nie rób tego, absolutnie nie rób tego. Mm-mm. I wiecie, no i czasami głośniej ten leń wewnętrzny mówi do nas, niż ta nasza duszyczka, która tam siedzi takim cieniuteńkim głosem, tupie, macha, usłysz mnie, zobacz mnie. No i leń przekrzyczy i nam się wtedy nie chce. Ale to też jest normalne, wiecie, jesteśmy ludźmi, jesteśmy ludźmi, jesteśmy duszami w ludzkich ciałach, czyli przybraliśmy postać ludzką. Jak przybraliśmy postać ludzką, zeszliśmy tutaj na ziemię, to zeszliśmy po to, żeby doświadczyć ziemskich doznań. Czy to wkurzenie, czy to, co się dzieje wkoło nas. Wiecie, to też zależy od nas, jak bardzo mocno damy się wciągnąć w daną grę. I ja to sobie zawsze wyobrażam tak, że są pewne wiry, tak? Nie będę ich tutaj po imieniu nazywać, bo wir to, co się zadziało, to, co się dzieje w tej chwili za naszą granicą, wir tego, co się działo przez ostatnie lata, wir czegoś tam jeszcze, wir czegoś tam jeszcze. Wiecie, ta nagonka nawet na moje taka cała, nie jedz mięsa, nie rób tego, nie rób tamtego, musisz taki być, a zatrują cię, usrają cię. No przepraszam, ja to <laughs> czasami nie wytrzymam. Fajnie, świetne to jest, naprawdę, wiecie, ale jak już nawet u osób, które duchowo zajmują się rozwojem kanału, duchowo zajmują się rozwojem, to widzicie, jakaś tutaj energia mi przeszkadza, muszę zaraz z nimi tutaj porozmawiać. To czy ty masz jeść mięso, czy ty masz chodzić boso, czy ty masz nosić skórzane rzeczy, czy ty masz nosić futra, czy ty masz nosić plastikowe rzeczy. To jest twoje. To jest tylko i wyłącznie twoje. Jak czujesz. A nie, że jak nie jesz mięso, to jesteś ble. Jesz mięso, bo tak czujesz, że potrzebujesz. Wyobrażacie sobie Eskimosów chodzących w plastikowych kostiumach? Albo nie wiem, w bawełnianych? No nie wyobrażam sobie.
Jest jakiś proces naszego życia, są jakieś cykle, jeden jest zależny od drugiego i każdy niech czuje po swojemu, czy ma to mięsko jeść, czy nie jeść i czy chce wejść w ten wir, czy nie chce. I teraz można sobie zajrzeć do tego wiru, tak? I zobaczyć, co tam się dzieje w tym wirze. Aha, to jest wir fanatyków niejedzenia mięsa. Podoba mi się to, no to wejdę. A jak nie, może zajrzę do tego wiru, popatrzę sobie na ten wir. Co tu się dzieje? Aha, tu jest na bogato. No dobra, no to ja w to nie wchodzę. Warto mieć umysł otwarty na to, co się dzieje wkoło. Ale to, czy ty wyciągniesz ręce i wciągnie cię ten wir i cię pochłonie, to tylko zależy od ciebie. Pamiętaj, masz wolną wolę, możesz robić, co chcesz. Jest też coś takiego jak energetyczne ładowanie pożywienia. Może opowiem o tym w przyszłym tygodniu, tylko by musiał ktoś mi przypomnieć, wiecie, bo ja to tak sobie powiem, pójdzie to w przestrzeń i możemy energetycznie ładować pożywienie. Jak ja już mówię, to już mam gorące ręce i mrówki w dłoniach. Możemy nadawać energię. Nawet jeżeli coś uważamy, że nie jest super zdrowe, ale możemy to oczyścić, możemy to uzdrowić. Sami, naszą energią, naszą boską energią, która jest nam dana. Możemy prosić anioły, żeby idąc z nami do sklepu, pomogły nam wybrać, co jest dla nas zdrowe. I intuicyjnie zobaczycie, jak Was zaprowadzą anioły. Zróbcie sobie taki eksperyment. Anioły moje kochane, Wy najpierw lećcie, wybadajcie, co tam jest najzdrowsze dla mnie i będzie wszystko ok, zobaczycie. No dobrze, a ten kontakt anielski, kochani, podtrzymujemy. Każdy niech sobie ułoży swój kod anielski, jak swój język anielski, jak rozmawiać z aniołami, bo to jest twoje. Nie ma się co wzorować na kimś, tylko najlepiej na sobie, bo to jest twój anioł stróż i ty wiesz, jak z nim rozmawiać. Zapytaj go o imię. Tutaj ostatnio Henio padło, tak? Nasza kochana Lucy. Wpadło jej Henio. Ja poszukam dla ciebie, Lucy, nazwy podobnej do Henio. Mój anioł stróż, kiedy mi się przedstawił, powiedział, że ma na imię Jeromir. Popytajcie, zamknijcie oczy, poddychajcie sobie, wejdźcie w to pole serca, takie kładźcie ręce na sercu, poczujcie tą głęboką miłość i poproście anioła, żeby wam się przedstawił, jak ma na imię. Jest łatwiej z nim wtedy rozmawiać. One nie muszą te imiona, jak wpadnie wam coś do głowy, przyjdzie, to zaraz, od razu zaraz będzie, nie, nie, to mój mózg. To wam ego będzie blokowało dostęp do tego, żeby sobie z nim tak pogadać. Face to face. No dobrze, kochani, to rozmawiamy dzisiaj z aniołami o tym, czego pragniemy. Mamy moc, mamy taką siłę księżyca, że to po prostu głowa boli. W Holandii, słuchajcie, nawet słońce zaświeciło, którego już dawno nie widziałam. Już zapomniałam, jak to jest. Więc zaraz się zbieramy, jedziemy na wycieczkę.
Bo jesteśmy w trójkę wszyscy razem, więc trzeba korzystać z tych chwil. No dobrze, to co, karta na dzisiaj? Kartą na dzisiaj jest... Zapraszam, kochani, do medytacji pełni księżyca. Znajdziecie ją, ona będzie zaraz pod tym filmem. Zróbcie sobie, obojętnie o której, obojętnie kiedy. Naprawdę warto, warto zapisać swoje marzenia, cele, sztywno wyznaczyć cele, zrobić krok do przodu i już jestem bliżej. Wystawić sobie ten cel na wyciągnięcie ręki. Co karty chcecie powiedzieć? Dzisiaj wzięłam sobie karty Doreen Virtue, anielskie odpowiedzi. Oj, wyleciała karta, ja ją schowałam. Coś, mój mózg ma wolne. Mój mózg ma wolne. Nie. Widzicie? Nie. Wyleciała karta nie, ale to jest karta, kiedy powiedz czemuś nie. Nie bój się powiedzieć nie. Jeżeli czujesz nie, powiedz nie. Nie wchodzę w to, nie zgadzam się. To jest też stawianie własnych granic. No i posłuchaj swojej intuicji, wyszło, widzicie. Także nie słuchamy kogoś, tylko mówimy nie. Nie i kropka. Nie i koniec. Widać? Widać. Nie. Po prostu nie. Posłuchaj swojej intuicji. Co ta karta chce nam przekazać? Posłuchaj swojej intuicji. Chodź tu, karto, chodź tu. Twoja intuicja jest niezawodna i to na niej powinieneś się tym razem oprzeć. Jeśli wsłuchasz się w swoje wewnętrzne przewodnictwo, nie ma szans, byś postąpił niewłaściwie. Możesz być pewien, że wiadomości otrzymywane przez Ciebie od aniołów są rzeczywiste i godne zaufania. Pokładaj wiarę w swoich uczuciach dotyczących aktualnie istniejących okoliczności. Twoje spostrzeżenia na temat innych osób i ich prawdziwych uczuć oraz motywów są bardzo trafne. Nie ma sensu pytać o to, co uważasz za prawdę. Także widzicie, no co tu chcieć, nie? Karty wszystko pięknie powiedzą. Karty wszystko pięknie nam powiedzą. No dobrze. Przytulam Was wszystkich. Życzę cudownej soboty. Odpoczywajcie, ładujcie baterię na najbliższy czas, żebyśmy mieli dużo siły, dużo mocy do działania, dużo powera. Przytulam. Magda.